Co jest kurde? Noc jest kurde, idę kurde, co jest kurde? Co pan tak w drzwi napierdzielasz? Już, panie, spokojnie.
Panie, dawaj pan, nie ma czasu na wyjaśnienia.
Co to? Wypierdzielaj mi pan, co to ma?
Chodź pan, kurde, nie ma czasu na wyjaśnienia.
Wypierdzielaj mi pan z tym krzesłem!
Panie, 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 ja mam tu wehikuła czasu, to jest wehikuł czasu, panie.
Panie, nie bądź pan naiwny.
Panie, zobacz, wsiadasz pan i ja zobaczymy zaraz, czy to działa w ogóle.
Panie, ale dlaczego z krzesła, a nie na przykład, nie wiem, z roweru?
Panie, żeby rowerem się cofnąć w czasie, to trzeba jechać 88 mil na godzinę. Umiesz pan tak szybko jeździć na rowerze?
A umiesz pan tak szybko jeździć krzesłem?
Panie, siadaj pan, zanim się zorientujemy, że to w ogóle nie ma wszystko sensu. Normalnie, bierz pan.
Kurde. Panie, a po co mnie te krzesło?
Panie, no gdzie, no nie ca... A nie spierdzielę. No, panie, to pan nie umiesz, to tak jest. Tak działa sprzęcik. Panie, dobra, ja teraz wpisuję koda, siadaj pan. Dobra, ja tu tylko wpiszę kod. Kody startowe. Dobra. Dobre, dobre. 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 I teraz masz pan hełm jeszcze, to jest podstawowy wymóg. Musisz pan założyć tego hełma. Załóż pan. To jest podstawowy wymóg, bo to jest, panie, hełm ochronny Krajowej Unii Transportu Astralno-Czasowego, także nie rozpierdziel pan, dobre?
Dobre, dobre.
Jeszcze zgaszę światło dla lepszego efektu. I zobacz pan teraz. I... Enter!